Hejka, jestem Zari, a dzisiaj jest ze mną Miśku.
Siema.
No. Aha. E, I mamy to, to. No, nowy Święto Jeździeckie.
Pyski.
Tak, festiwal. I było losowanie na osoby, które będą miały nowe pokazanie tego konia. I Martina się akurat wylosowała.
Także ja jestem tą połówką.
Nie fair.
I no. A i jeszcze jedno, co chciałam dodać, ja zrobiłam już te zadania i będę po prostu z Zari jeździć.
Towarzyszyć. No. To chodźmy może tutaj, tu jesteśmy, te konie sobie pominę, to... O właśnie! Nie ma brzuski i hanami.
No, to jest. Zari, chodź, bo tam, y, tam się zaczyna, także...
No dobra. A tam jest po prostu tańczenia, dobra, i myślałam, że tam coś jest ciekawszego. I są straszne lagi.
Nie. No tutaj są takie lagi, ja w ogóle nie mogłam...
O, Andaluzy. A czekaj, bo ja tu nic nie widzę.
Tu chodź.
Dobra, wprowadzenie do centrum. Ja to przeklikam. To jest żeton wiosenny.
No akurat te zadania są straszne.
No. Dawaj, aha.
I w ogóle dla tych, w sensie, jeśli chcecie sobie na przykład y, zrobić poziom czy coś ten, to no niestety, bo nic nie daje dla tego, dla, dla postaci.
O ja! O ja! Ile tutaj jest zadań?
Nic nie ma w ogóle dla postaci. No,
Tu nic nie... Tu jest mnóstwo zadań. Robicie?
no wiem.
Dobra.
A wszystko jest po prostu dla konia, także możesz sobie kupić konia i wbijesz mu z piąty poziom na pewno.
No dobra, to może ja to sobie porobię potem, bo to nie będzie nic ciekawego. E, to więc w sumie chodźmy, chodźmy, e, gdzie możemy iść? Możemy do Stajni Jorvik, chodźmy w sumie.
Gdzie?
Do stajni Jorvik, tam gdzie jest druga część tego. I są straszne lagi.
Ale to tam też jest wszystko dla konia.
No trudno, i tak chcę to zobaczyć. Tam jestem bardziej ciekawa.
No tam jest trochę nudniej, tam jest tak jak na Moszwaldzie.
Au.
Także...
Aha, nie mam tych uszu, dobra. Trudno, trudno. Jedziesz? Jedziesz. I są lagi, więc ten Anglik.
A ja tak chcę się wam pochwalić, bo na tych zadaniach wbiłam piętnasty poziom konia. On miał trzynasty.
Brawo.
No i ja zadał już.
Nie, to źle. Yy, gdzie to jest? Farma słonecznikowych pól. Jedziemy.
A ty, to ja za darmo pojadę.
Jak to?
Bo jak sobie zrobisz zadania, to będziesz miała jakby za darmo podwózkę do, yy, do seniorów.
Aha.
Także ja, ja jadę za darmo.
Nie widzę ciebie tutaj.
No wiem, bo ja dopiero jadę.
Nie wiem, tu wygląda jakby było więcej tych zadań.
Ale lagi, jeju.
Ja cię w ogóle nie widzę, nigdzie cię nie widzę. Nie macie w podwózce.
Nie, bo ja dopiero jadę.
Jedziesz tyle?
A gdzie ty jesteś?
Przed podwózką na farmie słonecznikowych pól.
A, no ja do, do ciebie jadę, bo ja jestem już na terenie święta. A, bo ja do...
Jestem na tym padoku, jestem na tym padoku.
Aha. O.
Gdzie? Jestem tu.
Leno.
No. Chodź.
Chodź.
Tu, tu, tu.
W ogóle za tydzień będą zadania, z czego jestem dumna i może będzie coś dla postaci.
O, no, mhm. Tu jest coś tam, co i lagi.
Dobrze.
Czekaj, tu jest...
Tutaj są zadania tak jak na tym, na dniu, na dniu otwartym.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Zgubiłam cię już. A, tutaj, dobra. Tu nie ma żadnych koni? A są.
Są tam.
Lagi, juhu.
Jest Anglik, Arabek.
Angliczku mój.
Ja czekam na tego sikuska.
Na siwego?
Bo nie wiem, czy ale no.
Ten jest ładny, ale jest bardzo popularny.
Nie, nie wiem, czy... Ja w sumie nie wiem, czy będę kupować tych ko te konie z jakby no, z tego festiwalu.
Mówiłeś, że tobie się podoba ten Andalus.
Nie.
I ten, i Luzytan.
Mi się podoba Luzytan, ten taki
Gniady jakby, kasztan ciemny.
jakby tak, i ten Arabek, ale wątpię, że kupię któregoś z nich, bo będę miała gońca i no, wątpię, że kupię.
No to ja już z gońcem zrobiłam wszystko i znowu cię zgubiłam. Pojechałaś tu. Czekaj, chodźmy na tę arenę z Tiny Jorvik. Tu się nie da odnaleźć.
No właśnie wiem.
Dobra, arena z Tiny Jorvik, jedziemy.
Dobra, to jest.
Albo nie, zróbmy sobie ten wyścig.
A, no to ja też robię, to zaproszę. A, a w ogóle one dają po czterysta dla konia.
Wyścig. Serio? Tu, tu, tu. Idziemy. Pał, pał, pał. Ciekawe, kto będzie pierwszy.
Wątpię, że ja. Ja mam dwadzieścia siedem szybkości.
dwadzieścia osiem, bo z podkowami.
Konia nie znam. Ja mam podkowy, ale byle jakie.
A, i będzie opóźnienie z filmikiem z testów na tym oto koniku, na którym jestem. Więc ten filmik będzie może jutro. Więc no, miał być wczoraj.
Dlaczego?
E, bo ja sobie ostatnio nagrywałam mistrzostwo, nagrywałam na Islandzie, na Angliku i chyba będą jutro, miały być wczoraj, ale no.
I C, i C, no.
Czekaj, który ty masz poziom?
piętnasty.
A.
Lagi. Dobra, koniec. Ten Anglik jest przepiękny.
No to idź se zrób ten za jakby czterysta.
Co?
To są dwa za czterysta.
Lila coś ode mnie chce. Hmm. Aha, pojechała sobie. A gdzie są dwa za czterysta? Bo ja na...
No.
To jest za czterysta?
Nie, tutaj, chodź. Tam jest to zadanie, co robiłaś w tamtym roku na dni otwartym.
Znaczy... Byłaś? Czekaj, bo cię znowu... A, tutaj, dobra. To ja najpierw sobie kupię nowego konia. I to wszystko obczajmy. Tu mamy to.
Jakiego?
Hmm, chyba jakiegoś Andaluza.
Andaluza?
No.
Matko, co z tobą nie tak?
Nie wiem właśnie, to się ze mną bardzo nie tak.
<laughs> To się Ja kupię chyba fińskiego.
Ty chcesz na pewno kupić tego fińskiego? A właśnie, gdzie są te stroje, które pokazywali?
Yy, w sklepach tam. Ale ja bym ci... Yy, ja w sumie nie wiem, czy kupić konia, bo no...
O, sklepik.
I tak dzisiaj bym go nie wydawała i nic nie zrobiła tego konia.
No, otwieraj się szybciej. O. Dlaczego tu mamy na tej samej pozycji? Dobra, nie, nie wnikam w to. Wszystko mogę zobaczyć na Angliku, jakie się cieszę. Ostatnio zaczęłam lubić te konie jakoś. Biały czaprak. Taki, o fuj, jak to okropnie wygląda.
Ja nie będę kupować konia.
Martin, Miśku, ja jestem teraz w sklepiku, więc nie widać mnie.
Wiem.
Nic ładnego nie ma. Mm.
No widzisz.
Fuj. Mm, gdzie ty jesteś?
Znaczy, obczajałam sklep? Tak, obczajałam, wszystko obczajałam.
Muszę cię... Muszę cię gdzieś... O, tutaj, dobra. Są takie lagi, że jak obracam kamerą, to nawet mam lagi.
Ja aż takich nie mam. Nie wiem.
Dobra, więc pojedziemy sobie teraz kupić konisia, żeby nie było tylko, że tutaj objeżdżam i nic nie robię. Zrobimy sobie te wyścigi. Więc chyba jednak nie kupię tego Anglika. No papa Angliczku, niestety cię nie kupię.
W ogóle ma drugie serce.
Co? Jakie drugie serce?
Ma długie serce ma.
A, no tak, mam na dupie serce. Gdzie to było? Tu. O, proszę. Więc no ja tak niestety nie mam. Super. E, więc chodźmy do
A ty miałaś z tego.
fińskiego?
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, najpierw chodźmy do Moorland. Będzie się przynajmniej coś tu dziać. A tą resztę zadań zrobię potem u siebie, tak jak na poprzedniej aktualizacji nie udało mi się dograć końcówki. I nie wiem nadal, gdzie ty jesteś, ale okej. Bo jest do podwózki, do Moorland.
A ja już jestem.
Podwózce?
No i w sensie ja już jestem yy, w Moorland.
A, no tak, no bo ty masz to za darmo. Tak?
Tak.
Dzięki.
I y, to, co mówiłam o tym króliczku, który wygląda jak krówka, to on jest za e, żetony wiosenne, bo się zdobywa żetony.
A gdzie to jest?
I za zrobienie wszystkich zadań dostajesz pięćdziesiąt sześć żetonów.
E, super. A ten król, króliczek ile potrzeba na, na tego króliczka?
siedemdziesiąt.
A. I te żetony można gdzieś szukać, tak jak było na innych świętach, czy nie?
To jest Nie, jak się zdobywa za wyścigi, tak jak... Czekaj, gdzie, gdzie?
Miałam slow motion, miałam slow motion konia. Super. No, możesz dokończyć, sorry.
Tam masz tego
Tu są króliczki. Lagi. No dalej, otwieraj się.
czarny
O, tu jest taki, a nie ma innych kolorów króliczków?
całą u Steve'a.
Steve, pokaż mi. Brązowy. O, mi się chyba bardziej podoba. No, w sumie wszystkie są ładne.
A ja jestem ciekawa, gdzie są krótki.
Brązowy? Nie wiem, bo pokazywali, że będą te kruki. O, ja najpierw muszę wszystko oczywiście sprawdzić. O, tu jest więcej rzeczy do ujeżdżenia. Ja za ujeżdżenie nie przepadam akurat. Tak samo Martina. Prawda? Miśku.
Tak.
Tu coś jest. Huk. O, właśnie stąd wyjeżdżasz, spoko. Dobra. A, tu jest, zmieniłaś... Co to, o co z tym chodzi? Żeton opieki weterynarnej?
Robi konia, że będziesz miała szczęśliwego konia.
Aha. I że mogę użyć tego ile razy chcę w czasie, w czasie tych świąt?
E, Nie wiem, nie, nie, bo tego nie sprawdzałam.
Ej, a te nowe siodła można zakładać na wszystkiego rodzaju konia?
Nie.
A na jakie można to zakładać?
Nie wiem, nie widziałam.
Na fińskie można?
Ej, co jest?
Co?
Nie miałam... Co to jest? Ja nie mam w ogóle sprzętu dla konia w globalnym. Mam pustą zakładkę.
Serio? Zobaczę. Nie, ja mam cały sprzęt, tylko nie mogę nią przesuwać. Nie mogę nią przesuwać, ale tak to mam.
No, straszne są lagi takie miejscu.
Tak samo u baby.
A zwierzaki? O, u zwierzaków mogę już przesuwać, za jakieś kwiatuszki. Za pięćdziesiąt pięć starcoinsów powaliło ich, czy co? O nie, różowy sprzęt!
No, no jest brzydki, obrzydliwy.
O, mamy magazyn. Wiecznie gdzie to jest tam. E, I gdzie ty jesteś, miśku? E, chodźmy do tego pagórka, gdzie zaczęłyśmy, dobra? Już cię widzę, ale tutaj na górę. Jednak na górę, nie na pagórek, tylko właśnie tak chciałam cię wziąć, żebyś tutaj przyjechała, bo chcę tutaj popatrzeć, co tu jest. Co to jest za koń? A nie, to jest czyjś koń, dobra. Sklepik. Jestem tu przy sklepie. Teraz w niego wejdę. O, ja mam chyba coś podobnego do tych rzeczy.
Ładne. Ja chyba sobie kupię te spodenki, bo ty masz spodenki? Nie, ja nie mam.
No, ja mam te spodenki.
Znaczy ja chyba je kupię. Co jest? Bo te spodenki są ładne.
No właśnie.
Ale Jezus, one kosztują dziewięćdziesiąt smarkaczy.
Były w Halloween. Ja już to kupiłam.
Czemu ja mam żółtą skórę? Co jest?
Serio?
Nie. No.
Du, du, du.
Ja mam żółtą skórę.
Jaka dziwna muzyka. Muszę podgłośnić. Aha, nie mogę włączyć Skype, fajnie. Podgłośnimy dźwięki. Na... A nie, bo dobra, bo to jest w pionie. Fajna ta muzyka. Dobra, musimy iść kupić tego konia.
A jakiego w końcu?
I to jest problem.
No ja jeszcze muszę poczekać tydzień na koniec.
No, no nie, nie tutaj. Czekaj, gdzie ma, mogę mieć globalny czat?
Nie wiem.
Mogę mieć na tym pagórku? Bo nie chcę stąd wyjeżdżać. Myślałam, że mnie wywali.
Ale tu jest globalny czat aktywny.
Nie. Nie ma.
A nie.
Bo ty jesteś tam, gdzieś indziej. Chyba. Prawda?
Nie, nie ma.
No. Czekaj, to ja tak pojadę troszkę do Morland.
Moorland.
Bo chcę się zapytać, czy można na Andaluzji te siodła zakładać na przykład.
Nie można.
Aha, a na fińskie można?
Też nie.
A, no to ja w sumie... I to jest problem skupienia konia.
Ej, a oni dodali te nowe siodła?
Tak, są te nowe siodła.
No to ja je idę zobaczyć.
Andaluzja to się stało z grzywą. Ej, on serio slow, slow motion.
W którym? No w którym sklepie, kurde, aha.
Masz w różnych sklepach. Tu jest wyścig.
Nie da się na Connemary, nic się nie da, nawet czapraka się nie da.
Serio? To na Angliki wszystko można.
A.
Dolar, to ci skradł imię. Dobra, ten odcinek trwa już około szesnastu minut. A my tu nic nie robimy. Więc... E, gdzie ty jesteś? Pomożesz mi zdecydować, jakiego konia kupić? Albo tego, tego kupię.
Dobrze.
Andaluza może. Dobra, to na początku jedziemy może do tych fińskich tam.
A, ten jest
Gdzie ty jedziesz? Nie, tam nie ma podwózki niestety. Nebula. No to wy nie wiecie, kto jest Nebula. I Miśku raczej też nie.
Ej, ale w ogóle ja chcę już za tydzień te zadania, które będą za tydzień, bo za tydzień, no, będzie lekcja.
No. Myślałam, że zrobię z tego dwie części, bo tego będzie tyle, ale widzę, że będzie jedna część.
No,
Więc jedziemy do Jodłowego Gaju.
ja też się w sumie zastanawiam, czy kupić fińskiego albo tego luzytanka.
No, ale to są w sumie ładne te. Ja już mam jednego z apki, ale to mówię, że on jest brzydki. Nie szukam tego.
Możesz kupić tego Andalu.
No wiem. Andaluza nie mam, a czasem to jest konik klubowy i nie chcę mi się go potem kupować. No fińściaczki, którego ja bym kupiła z tych fińskich? Ja z fińskich bym kupiła chyba tego. No tak tego, bo siwojabłkowity, uwielbiam siwojabłkowity, ale jakoś to do mnie jakoś nie... Jakoś. Cały czas mówię jakoś, nie przemawia. Mi, Miśku się podoba ten. No to ja chyba kupię tego Andaluza.
Króliczku.
Oj, o. To teraz problem. Tego z dworu, czy tego ze stajni, y, czy tego z Morland?
Boże, gdzie? No to jeszcze wybierz.
Nie wiem. Problem mam.
No nic nie wybierze. My, y, tu jedź do dworu i się tam zobaczysz, a ja będę kiedyś będę w stanie dworze.
Świetnie.
Na szczęście mam tam stajnię, więc pojadę za darmo. No, odcinek trwa już... Ile to jest? Dwa. dziewiętnaście minut, około mniej więcej. No to mi się podoba ten kremowy.
To szybko, konia.
Ten mi się podoba, bo też będzie mi chyba e, potrzebny. Ale nie wiem. Do...
Czy ty się możesz coś zdecydować?
No nie umiem.
I znowu takie, ja znowu kupuję konia, bo ona... Mm, a może tego? Nie, ja jednak pojadę tam zobaczyć. Tam coś jest.
Nie, dobra, jadę po tego, tego, tamtego, co jest w Moorland.
No widzicie? Ja chyba, no nie wiem, kurde, czy
Dobra, idę po tego w Moorland. I tyle.
No bo niby jest ładny i ja go bardzo chciałam. Ale no kurde, jakoś
Ale ty nie przepadasz chyba za tymi Anglikami.
nie za Anglikami.
Anglikami. Andaluzami.
A. W sensie on jest jedyny, który mi się podoba. No Boże.
O nie, lagi.
Ale nie chcę się go...
Oj.
Kurde! Nie wiem.
Teraz. Boże, lagi, lagi, mam ich dość.
Ja się do już.
Nie, a ty którego byś kupiła, tego Luzytana? Tamtego?
Tego...
Tego?
Ja w sumie będę miała końca, to nie wiem, jakoś nie będę jeszcze kupować.
Który jest tańszy? Ten jest tańszy o jednego Starcoinsa. Ładny on jest. Ale jest taki pospolity. Dobra, idzie na tego. Dzień dobry, kupujemy ciebie.
To ile kosztuje Malus?
dziewięćset pięćdziesiąt.
A, bo nie ma go napisane chyba na tym. Dzień nowej zakładce.
Spoko. Re Racing, ładny w sumie nawet. Mocking. Film mogę go nazwać. Glob, Small, Core. A jest to Rose, tak jak było tu. Bo to Rose mi nawet do niego pasuje. Szybciej! No fajnie mi weszłeś w ekran. Tak dosłownie. Zobaczysz na filmiku.
Luna, Lusz, Mega, Melody, bla, bla, bla. Eee, Moon, Moss. Ile jest tych imion? Noble, bla, bla, bla. E, ja potrzebuję ry i Rose będzie ładny w sumie. Nie! Rose. Rose, proszę. Dobra, mam Rose. I chyba będzie samo Rose. Dobra. Uwaga, kupuję drugiego Andaluza. Czy, no pierwszego, mm, ale drugiego, bo jednego miałam i sprzedałam, super. A ty, Miśku, ile mniej więcej sprzedałaś koni?
Koło dziesięć.
Ja też tak jakoś mniej więcej, ale chyba jeszcze więcej. E, to ja w sumie idę do stajni i cię zaproszę. Dobra? Ten film trwa około dwudziestu dwóch minut, nie wiem po co ja to mówię, ale za chwilę.
No ja sobie też nie.
Co?
Sobie też w sumie nie kupię.
To zaprosić cię do tej stajni, czy nie?
Tak, za chwilę.
Mhm, dobrze. Który to jest koń na padoku? Szósty koń na padoku.
Wszyscy.
Zamiast tej, bo ja tej nie lubię. Miałam sześć koni na padoku. I wszystkie z piętnastym poziomem oprócz... Nie, na padoku to wszystkie z piętnastym, ale Rose jest wyjątkiem. No pierwszy. Bo wszystkie konie są wytrenowane. Stare końce ucierpiały, ale może ich tutaj dużo ucierpieć. Dobrze, koniu, masz to. Co ja chcę jeszcze? Siodło poproszę, czaprak poproszę, czaprak i podkowy. Ciekawe, kiedy na Andalusy to wszystko udostępnią. Bo to jest która generacja Andaluzów? Druga czy, druga czy trzecia?
Trzecia. Trzecia.
Okej, w sumie ładny jest ten Andaluz. Ten to jest wyjątek. Mówi, zap-, zapowiedzieli, że będą kolejne generacje koni. I liczę na to. dziewięćset pięćdziesiąt mogę sprzedać podkowę? Nieźle. I kantarek ci będzie trzeba jakiś zabrać.
A w ogóle y, ja widziałam u jakiejś youtuberki, że będą jakby nowa waluta pieniężna w S S O.
Tak, widziałam. Tak, że będzie nowa waluta niby. No, kolejna klaczka.
No.
I niech będzie dorosła.
Ale na polskim nie ma czegoś takiego, że coś będzie. Nawet, no nie wiem, nie ma czegoś takiego, bo ja sprawdzałam.
Dobra, to zaprosić cię do tej stajni?
Czekaj, bo ja bluzki szukam.
Świetnie.
Znaleźć.
W sumie ja już będę kończyć powoli ten odcinek. Właśnie to muszę sprzedać. pięćset pięćdziesiąt, przedtem mi pisało dziewięćset pięćdziesiąt, tak mi się wydaje. Dobra, to już będę jeszcze tutaj wszystko. Aha, tego nie mogę na niego założyć.
To coś sobie ładnego.
No tak, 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 dużo. A muszę na czerwono się do tego konia ubrać.
Tam, ym, na różowo jeszcze.
Na czerwono jestem, dobra.
Nie wiem kogo.
Ale jeszcze podobieram. Mam fajne dwie skarpetki. Masz jakiś, jakąś odmiankę? Nie, masz tylko coś na, takie na pysiu jakby. Chrapki. O, masz coś na tym. No dobra, miśku, szybciej.
Dobra, ty się możesz już żegnać, bo ja nie wiem kogo.
No super. No to będzie pożegnanie bez Martina, ale w sumie tamten strój wyglądał ładniej, więc no. Dobrze. Więc ja już będę tutaj kończyć. Więc pa!